No, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału na kanale, moi drodzy. Pojawił się jeden z, możliwe, że nie cheaterów, możliwe, że to jakiś normalny gracz, top 5. Można powiedzieć, że oficjalnie jest on jakby publicznym top 1, no bo chciałbym chętnie sprawdzić tego, ale niestety nie jestem w stanie, no 38 tysięcy ratingu, nieźle. Więc ewentualnie tam, wybaczcie clickbait, ale ja to rozumiem jako, że to jest top 1, którego ewentualnie można podejrzeć, wejść na profil, zobaczyć mecze, jak gra i tyle. Udało się właśnie zobaczyć. Tak, codziennie sobie sprawdzam mniej więcej, jak ludzie tam, jak to wygląda ten leaderboard, jak wygląda topka, czy wszyscy są dalej ukryci, czy można ewentualnie kogoś zobaczyć. No i mamy tutaj właśnie Haru. W pierwszym sezonie, no, powiedzmy, że może grał legitnie, na 13 wbił. W drugim sezonie troszkę nauczył się grać w CS-a, no i w trzecim sezonie również dobrze w CS-a gra. No, rating się wbija. Ja tutaj, przepraszam, gadam właśnie o tym, że dobrze gra. Tutaj właśnie 13 tysięcy pierwszy sezon, drugi sezon, trzeci sezon, ranga na Faceicie najlepsza, szósty. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Kamerka znowu wraca i widzimy się po prostu już w meczyku.
Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro!
Mamy Ancienta i Ancient jest... Są już te nowe, są nowe te tekstury tego Ancienta. Zobaczymy, jak gra. Sądząc właśnie po pasku tutaj, no zobaczymy pistoletówkę, potem tą rundę. Te dętki ominiemy. Zobaczymy sobie po prostu, jak fraguje, bo to, że wiecie, zginie w jakiś głupi sposób, no chyba, że tam są jacyś też cheaterzy. Okej, no dobrze Donat sprawdził, nie? Na pistoletówce każdy wchodzi do Donata na nożu. I tak samo tutaj na bombsite A. Ciekawe, czy to jest jakiś trigger. Dobra. Już to jest ten wallhacki i pewnie jakiś aim.
No, Haru, brawo. Zajebisty jesteś gościu. Widzowie, chcecie grać premki? Proszę i zobaczcie, on jest jedynym, który ma złoty rating. Jak będziecie mieli taki rating, możecie na takie gwiazdy trafiać. WP Brother. Spirit Academy? Insane HS. O. Akademia Spirit, chyba Spiritus. We krwi. 40%. Dajcie spokój. Tak, wchodzę sobie na jego profil. Chyba nie widzicie tego. Ma jakieś tam wyzwania pikiem, tym podobne. Czy jakieś skiny tutaj ma? Widzę, że na razie się nie rusza, tak patrzę sobie na OBS-a, żeby coś ogarnąć. Nie, jedyne co to ma właśnie te oznaki. Wyzwania pikiem Atlanta, 17 rok. Klucz na Poka 15 i Kolonia 15 rok. Reszta to jakieś tam pierdy z tych operacji. Dobra, tutaj prawdopodobnie poszła jakaś konfiguracja. Oj. No trochę jakbym Shelly'ego oglądał z AWP No Scope'y. Coś chyba skonfigurował sobie do dupy. Może odbindował sobie prawy przycisk myszy. Że gościu bez skopa leci. Przepraszam was, bo wiecie, ja tam nagrywam poradniki, jak grać, jak strzelać. Jeśli ktoś by chciał jakieś lekcje po taniości, to ja skontaktuję się z Haru i umówię was na lekcję gry w CS-a. Pytanie, czy on w ogóle jakiegoś skopa odpali z tej AWP. Bo szczerze mówiąc, na razie się na to nie zanosi. Dobra, był scope, ale czy do strzału właśnie? Chyba aima wyłączył. Bo z tej petki jak siadło, może się wystraszył, że jest zbyt obvious. No movement tragedia. Zaraz zginie. Oj, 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 Haru, nie dałeś rady? A tutaj? Haru, co się stało, że tutaj żeś zginął? Oj, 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 nie pykło ci? Jak miło mi to widzieć. Haru, a co tym razem? Oj, oj, oj. Trafił chociaż na skopa. O, ładnie go zbytował. Oj, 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 Haru! Nie wiem, czy pamiętasz, ale scout no, potrzebuje czasu, żeby przeładować. I teraz lecimy. Słuchajcie, ze śmieciami nie ma co się pierdzielić. Tutaj nie ma miętkiej gry. No ten head to w miarę normalny. Zobaczmy sobie tą rundkę i potem przejdziemy do tych ostatnich, gdzie tutaj już prawdopodobnie zobaczymy jakąś magię jak z pierwszej rundy.
To który z was gra tam w komentarzach z oglądających Reda na Anciencie? <coughs> Jeśli gracie Red Room, uważajcie, bo dostaniecie taką bombę, jak Haru tutaj rozdaje. Ogólnie rzecz biorąc, no wallhack potwierdzony. 100% od pierwszej rundy. Też aim. To, że wyłączył aima może na potrzeby dalszego tam meczu, to wiecie. Tutaj drugą rundę też przesiedział, przebimbał. Konfigurował sobie cheaty, może coś tam sobie ustawiał. No i beczka. A potem ludzie zastanawiają się, kurde, chciałbym wbić złoty rating, a potem okazuje się, jacy ludzie grają na złotym ratingu. Takie boty, takie beztalencia jak Haru. Założę się, że wszyscy z tej topki, całe top 100, znaczy top 100, całe top nie tylko 10, ale top 20 to są wszyscy odpaleni. Jeden mniej, drugi bardziej, jeden się kryje, drugi ma, brzydko mówiąc, wyebane jajca w to wszystko. No wychyli razem z nim. O! No Shark to... Brawo za próbę, no Shark próbował. Niestety nie, no nie pykło. Digiel w pistolce. Dobra. Jeden i Haru się boi. Haru, ty w ścianę strzelasz? Nice cheat, $1. I tej śmiecie... Oni mają czelność pisać, że ktoś tam w enemy cheatuje, jak oni mają odpierdzielonego typa, który de facto robi tylko 15 killi na 6. A oni kto jest niby odpalony? Kto tam w ogóle fragował? Glock Rage. Kto tam w ogóle fragował tak? Właśnie ten Xenon? No Shark na pewno nie, bo Shark już leży. On pisze nice cheat. Nie no, to jest... Gość jest odklejony jakiś. Oni mają cheatera w drużynie, który ich tam dźwiga na plecach. I oni mają czelność płakać, że ktoś tutaj cheatuje.
Poczekajcie jeszcze, jedną rzecz wezmę. Gdzie jest ten płaczek? Który to właśnie? Który to napisze? A ten 0 coś. Poczekajcie, zaraz zobaczymy, co on takiego robi właśnie. O. O, o, o. Tutaj fleksik skeletonem. On też chyba na wallhacku leci. No i pokaż, napisz coś. Napisz coś, chłopie. On tam pierdzieli o cheatach, nie? Że niby XD. A gościu sam na WH gra. Flying Scoutsman, bro. Haru się już nie piermandoli. XD, XD. Tylko pytanie, czy on płacze, że tam jest cheater, czy on płacze, że tu jest cheater? Czy... Słuchaj, stopuję. Czy jeszcze ktoś ma wątpliwości, czy gościu gra czysto, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Bo chciałbym grać tak jak on, żeby timingowo sobie odliczać sekundy. Raz, dwa, trzy i walić tutaj na linii takiego skana za WP. No, to jest hit. Ja nawet bym chciał, żeby ten Shark się odpalił i żeby mecz się skończył. Brawo, Shark! Jedziesz tam. Niszczysz tych śmieci. Brawo, jest jeden. Kurde. Nie ma czasu. GG, runda wygrana. S. Shark to jest mój bohater w tym meczu. Shark Billard. Ta zmiana z tymi świątyniami, że nie można ze środka, że nie można z tego miejsca patrzeć, jest super. O, Haru nie żyje. Dobra, to też runda do przodu. Tam ktoś widziałem, że się śmiał, że Wonderful już nie będzie fragował na Anciencie, bo Wonderful jak stoi za WP, to właśnie w świątyni. Dobra. Przychodzi ich więcej, Haru już obsrany. No dawaj, przecież masz wallhacka, masz jakieś tam płatne cheaty i oni dobrze, dobrze lecą, że chcą jechać, wiecie, razem. No, to nawet typa nie widziałem. Szczerze mówiąc, tutaj nawet nie widziałem typa.
A dobra, bo dostał skanem. Sorry. Wydawało mi się, że to był bez skana strzał. No i Haru tylko 4K. Jak możesz tak się zeszmacić, chłopie, że tylko 4 kile zrobisz? Dawaj, jeden. Już nie będą przebijać. Drugi. Trzeci. Topka premier, proszę państwa. Chłopcy i dziewczęta, starzy i młodzi. Dawaj. Jest i czwarty. I ostatnie. Shark. Możliwe, że Shark też jest odpierdzielony. Albo i nie, nie wiem. Może myślał, że go nie złapie? Pytanie, czy Shark też na kimś WH leci, czy coś. Dobra, ostatnia rundka. O, Shark się odpalił na czacie. Dobra, moi drodzy. GGWP. Tak gra się w topce w trzecim sezonie Premier, moi drodzy. Nic tylko wziąć, kliknij, graj, Premier i odpalić. I let's go! Z mojej strony tyle, trzymajcie się, nara! Trz.